Szanowni mieszkańcy gminy Szczurowa i okolic, nazywam się Bartłomiej Krzych, jestem ekonomistą i działaczem społecznym z Wieliczki. Kandyduję do Senatu, a dziś jestem u Was. Czy wiecie, że już za pół roku nie będziecie mogli palić drewnem w klasycznych kominkach i piecach kaflowych, a za niecały rok bez odpowiedniej nalepki nie wjedziecie autem spalinowym do Krakowa, nawet do szpitala w Prokocimiu? To efekt działań klimatycznych aktywistów i polityków, którzy ograniczają nasze prawa i podnoszą nam koszty życia. Według analiz za politykę klimatyczną w najbliższych latach zapłacimy nawet pięćset złotych miesięcznie w podatkach i cenach produktów. Ja się temu sprzeciwiam. Nie jestem wrogiem nowych technologii, ale uważam, że Polska musi iść swoją drogą rozwoju, przy czym należy zwiększyć wpływ społeczeństwa na prawo, bo dziś piszą je zagraniczne korporacje i lobbyści. Ruch Polska Jest Jedna, z którego startuję, ma rozsądny, patriotyczno-wolnościowy program. Nie chcemy rewolucji, chcemy normalności. Chcemy zatrzymać postępującą biurokrację i degradację społeczną oraz zadbać o taką Polskę, za jaką krew przelały poprzednie pokolenia. Silną i opartą o sprawdzone wartości. Palę drewnem, jeżdżę dieslem, to mój klimat. Bartłomiej Krzych do Senatu. Komitet Polska Jest Jedna.